Witam wszystkich bardzo serdecznie w magazynie 19. kolejki pierwszej ligi futsalu. Tak jak zawsze, tak i tym razem nie zabrakło pięknych bramek oraz emocji. W grupie północnej najciekawiej zapowiadały się starcia przede wszystkim Futsalu Świecie i Red Devils Chojnice w walce o awans do Ekstraklasy, jak i mecz Futsalu Szczecin z Bonito Białystok. Zaczynamy od grupy północnej w meczu drużyn wciąż zagrożonych spadkiem do drugiej ligi. Pułtusku Wenecja podejmowała Dragona Bojano. W 11 minucie akcję prawą stroną przeprowadził Łukasz Góralczyk, zagrał do Duarte, a ten zwiódł obrońcę i bramkarza i strzałem z linii pola karnego trafił do siatki. Goście odpowiedzieli zaledwie 30 sekund później. Nikodem Czaja podał na bok do Pawła Brzuzego, a ten strzałem z ostrego kąta posłał piłkę obok bramkarza i mieliśmy remis. W 16 minucie ponownie na prowadzenie Wenecję wyprowadził Duarte, tym razem po dwójkowej akcji z Mateuszem Olczakiem. W końcówce pierwszej połowy padło jeszcze sporo bramek. W 17 minucie Duarte miał już hat-trick na koncie. Znów oszukał obrońcę i strzałem zza pola karnego podwyższył na 3-1. Kilkadziesiąt sekund później goście zdobyli bramkę kontaktową. Piłkę w środku pola otrzymał Kacper Ickiewicz i widząc dogodną pozycję strzelecką huknął z dużej odległości, zaskakując rywali. Taki stan rzeczy trwał zaledwie kilka chwil. Denis Zajcew podał do Michała Knajdrowskiego, a ten obracając się oddał celny strzał na bramkę przeciwnika. Zaraz po gwizdku rozpoczynającym drugą połowę kolejny cios otrzymał Dragon. Knajdrowski zagrał na piwocie z Bartłomiejem Świniarskim i ten drugi podwyższył na 5-2. Świniarski podwyższył też na 6-2 w 27 minucie. Tym razem była to jego indywidualna akcja. Piłkę zabrał rywalom na swojej połowie i popisując się dobrą prędkością przebiegł większość boiska i oddał celny strzał. W 30 minucie goście mieli rzut rożny. Zagrywał Rafał Szymendera, a strzałem z dużej odległości do bramki rywali trafił Jakub Domżalski. Gdy minutę później po bramce z kontry do siatki trafił Paweł Brzuzy, w ekipie Wenecji pojawił się niepokój, bo jej przewaga zaczęła niebezpiecznie topnieć. Niestety gościom brakowało skuteczności, a w 38 minucie wynik meczu ustalił Michał Knajdrowski. Odebrał rywalowi piłkę, a że bramkarz był wówczas w polu, to wystarczyło skierować piłkę do pustej bramki. Wenecja Dragon 7-4. W innym sobotnim meczu tej grupy Akademicy z Gdańska gościli TAF Toruń. Faworyt tego starcia, czyli gospodarze, objęli prowadzenie w trzeciej minucie meczu za sprawą Michała Sadowskiego. Był to jedyny gol w pierwszej połowie.
Końcówka, ale teraz dynamicznie pokazuje nam się od najlepszej strony.
Więcej było ich w drugiej. Już na początku tej odsłony goście zdobyli kolejne gole. Na 2-0 podwyższył po akcji prawą stroną Dawid Lewczuk, A na 3-0 w 23 minucie dołożył strzałem ze szpica Kamil Belecki. Heroicznie grający Toruń doczekał się w końcu celnego trafienia w 32 minucie, a jego autorem był grający trener TAF Mateusz Kończalski. Końcówka meczu to popis Iwo Gerle, który dwukrotnie trafiał do siatki Torunian. Najpierw w 36 minucie, a następnie kilkadziesiąt sekund później. AZS Uniwersytet Gdański TAF Toruń 5-1.
Rzeczywiście, pierwsze 10 minut myślę, że dobrze przeważaliśmy i potrafiliśmy, dobrze poukładany był ten futsal i nie ganialiśmy, po prostu tworzyliśmy linię, dobrze rotowaliśmy. Potem gdzieś zaczęło się, gra była bardziej chaotyczna i gdzieś zarówno my, jak i rywale dochodzili do sytuacji. No ale myślę, że mimo wszystko pokazaliśmy, że jesteśmy lepszą drużyną i wygraliśmy 5-1.
No myślę, że Gdańsk nie zlekceważy nas, bo po naszym pierwszym meczu oni dobrze wiedzieli, że my potrafimy grać w futsal i gdzieś na pewno będziemy niebezpieczni. No, mieliśmy mnóstwo szans w tej pierwszej połowie, można było mecz nawet zamknąć w tej pierwszej połowie, bo mieliśmy z 4-5 stuprocentowych sytuacji, których nie wykorzystujemy w kolejnym meczu i to jest bardzo przykre, bo tworzymy sobie mnóstwo sytuacji, nie strzelamy, gdzieś te mecze nam uciekają, przegrywamy. Wiadomo, już jest spadek, no gdzieś tej presji już nie powinno być, a jednak chłopcy niestety, ale no nie wykorzystują tych sytuacji, gdzieś ciągle brakuje. Mamy do pustej bramki, przyjmujemy piłkę, dajemy obrońcom na doskok. No i tracimy na tym bardzo dużo. No dzisiaj Gdańsk nas wypunktował jak rasowy bokser, bo 3 razy nas z kontrataku złapali. Niestety, no i zamknęli mecz. Ta trzecia bramka już podcięła nam skrzydła, no i już do końca nie udało się doskoczyć.
Kolejne mecze to już niedziela. W Gnieźnie KS podejmował Team Lębork. W piątej minucie prowadzenie objęli gospodarze. Zbigniew Barańczyk wymienił podanie z Mariuszem Sawickim i strzałem z 7 metrów otworzył wynik meczu. W 10. minucie akcję prawą stroną przeprowadzili miejscowi. Piłka odbiła się od broniących bramki Lęborka Dominika Czekirdy i Tomasza Neubajera i wpadła do bramki. Na 3-0 podwyższył w 23 minucie Barańczyk ponownie po akcji z Sawickim. Na pocieszenie honorową bramkę w 39 minucie zdobyli goście. Po dośrodkowaniu z lewej strony piłkę do bramki wpakował Marcin Maszota. KS Gniezno Team Lębork 3-1. Automobile Torino Konin podejmował Futbalo Białystok.
Wojciech Białowąs jako główny, drugim sędzią jest Aneta Klimek, a czasowym Krzysztof.
Pierwsza bramka padła już w 9. minucie. Strzał z dystansu oddał Krystian Andrzejczak, tor piłki tuż przed bramkarzem zmienił Przemysław Skibiszewski i było 1-0. Na 2-0 podwyższył Artur Buśkiewicz w 14 minucie po tym, jak z autu piłkę pod nogi zagrał mu Skibiszewski.
W ostatniej minucie pierwszej połowy daleko od swojej bramki wybrał się bramkarz Futbalo. Piłkę przejęli gospodarze, a Krzysztof Budziński z daleka skierował ją do siatki. Futbalo do siatki trafiło dopiero w drugiej połowie, kiedy to bardzo dobrą indywidualną akcją popisał się Bartosz Borowik.
Grać jak najlepiej, no i teraz taki głupi gol. Nie wiem, czy to będzie samobójstwo.
Wynik meczu ustalił w 29 minucie Nikodem Lipiński, który przeprowadził indywidualnie kontrę swojego zespołu i pokonał bramkarza rywali.
Ale strata. Po prawej strzela i jest gol! Jest, jest, jest! No Niespodzianka stała się faktem, KKF wygrywa w tabeli i już niemal na pewno.
KKF Automobile Torino Konin Futbalo Białystok 4-1. Broniące się przed spadkiem Bonito Białystok mierzyło się na wyjeździe z Futsalem Szczecin. Goście zagrali bardzo dobrą pierwszą połowę i dzięki bramce Pawła Rutkowskiego w 10. minucie objęli prowadzenie. Niestety dla Bonito po zmianie stron odblokowali się strzelecko miejscowi. W 22 minucie wyrównał najlepszy strzelec ekipy sportowego miasta Dmytro Rybicki. 5 minut później gospodarze byli już na prowadzeniu po golu Łukasza Kubickiego. Goście próbowali odpowiedzieć, ale jak piłka wpadała do bramki, to właśnie do tej strzeżonej przez Kacpra Laskowskiego. Na 3-1 podwyższył Maksym Krutin, a potem w 3 minuty wpadły 3 kolejne gole dla futsalu Szczecin. Karol Tomaszewski trafił do siatki po podaniu Bartosza Sobinka. Po kontrze na 5-1 podwyższył Witalij Pankrati, a w 38 minucie szóstą bramkę dla gospodarzy zdobył Mateusz Gepert. Goście do końca walczyli o honor i w ostatniej minucie meczu rozmiary porażki nieznacznie zmniejszył Paweł Rutkowski. Futsal Szczecin Bonito Białystok 6-2. Na koniec tej grupy zostawiamy sobie mecz na szczycie pomiędzy Futsal Świecie i Red Devils Chojnice. Jak podali gospodarze, ten mecz oglądało blisko 1500 widzów, co jak na realia pierwszej ligi jest znakomitym wynikiem. Świeckie Pantery liczyły na powrót na fotel lidera, ale warunkiem koniecznym było ogranie ekipy Diabłów. Zaczęło się obiecująco, bo Marcin Mrówczyński popędził lewą stroną jak błyskawica i już w 30 sekundzie meczu gospodarze byli na prowadzeniu. W 12 minucie Jakub Chapka przeciął podanie dwójki obrońców z Chojnic i było 2-0. Po zmianie stron inne oblicze pokazali jednak gracze z Chojnic. W 23 minucie z rzutu rożnego piłkę zagrał Pawlo Skupczenko, a płaskim strzałem skierował ją do bramki Andrzej Jeliszew. W 28 minucie kolejną asystę zaliczył Skupczenko, tym razem podał do Olega Nehela, który po akcji prawą stroną wyrównał stan meczu. Gospodarze nie mogli się pozbierać, a tymczasem prowadzenie gościom dał Witalij Kolesnik, popisując się przepięknym strzałem w okienko bramki rywali.
Świecianie w końcu się przełamali. W 33 minucie Marcin Mrówczyński podał w pole karne do Mateusza Cymana, a ten zdobył gola numer 3 dla futsalu. Ostatnie 5 minut było bardzo nerwowe z obu stron, ale to goście lepiej wytrzymali mentalnie. Błąd w ataku popełnili gospodarze i kontrę wyprowadzili Red Devils. Janis Pastars podał do Skupczenki, a ten z zimną krwią zdobył zwycięskiego gola dla swojej drużyny. Futsal Świecie, Red Devils Chojnice 3-4.
Ciężko mi tak na gorąco, muszę sobie obejrzeć to spotkanie. Na pewno w drugiej połowie zespół Chojnic był na pewno zespołem lepszym. My troszeczkę sparaliżowani, nie mieliśmy pomysłu na granie. Chojnice uwierzyły, strzeliły szybko kontaktową bramkę i poszły za ciosem. Słaba na pewno nasza druga połowa i zasłużenie Chojnice wywożą komplet punktów w świecie.
No ja powiem, że tego, czego brakowało w pierwszej połowie. Determinacji, strzelonych bramek, decyzji i to wszystko. Ja uważam, że po podniesieniu dobrych decyzji było dzisiaj ku zwycięstwu jakby, nie? No a druga rzecz, to co bronił wasz bramkarz, no nie wiem, w bramce, no to w pewnych momentach no, było nie do wiary.
To było najważniejsze rozstrzygnięcie weekendu, bo praktycznie otwiera drogę Diabłom z Chojnic do awansu do Ekstraklasy. Ekipa ze Świecia będzie musiała zadowolić się najprawdopodobniej barażem. Po ostatniej porażce poważnie skomplikowali sobie sytuację gracze Bonito Białystok, którzy do bezpiecznego miejsca tracą już 6 punktów. A co działo się w grupie południowej? Tu niemal jak co tydzień bardzo ciekawie i zaskakująco. Zaczynamy od zestawienia 19. kolejki, w której to było derbowe starcie Silesii Box Siemianowice Śląskie z Gwiazdą Ruda Śląska. Na spore emocje można było też liczyć w meczu Futsal Tychy AZS UEK Kraków. Zaczynamy od Katowic, gdzie wicelider z Uniwersytetu Śląskiego podejmował Futsal Nowiny. Już w drugiej minucie meczu Mikita Możejko zagrał do Patryka Widucha, ten dośrodkował z prawej strony, a Dawid Dorowski tak niefortunnie odbił piłkę, że ta wpadła do jego bramki. Na 2-0 podwyższył w szóstej minucie Dominik Wilk po podaniu Dominika Śmiałkowskiego, a na 3-0 Sergiej Łapa po szybkiej wymianie piłki z Mateuszem Matlęgą i strzale z pola karnego. W końcu padł też gol dla Nowin, a zespołową akcję wykończył strzałem z lewego skrzydła Miłosz Śliwa. A już na początku drugiej połowy katowiczanie dołożyli dwa kolejne trafienia. Najpierw Dominik Śmiałkowski odebrał piłkę rywalowi na jego połowie, podał do Dominika Wilka, a ponieważ goście grali z wycofanym bramkarzem, to wykończenie akcji było formalnością. Chwilę później Śmiałkowski znów ciałem przepchnął rywala, mając przed sobą tylko bramkarza, podwyższył na 5-1. W 22 minucie kolejnego gola zdobył Sergiej Łapa po podaniu Wilka. Akademicy niemiłosiernie punktowali kompletnie rozbitych rywali. W 24 minucie do bramki trafił Mikita Możejko po podaniu Marcina Jastrzębskiego. W 28 minucie hat-tricka skompletował Dominik Wilk po kontrataku ze Śmiałkowskim.
Na 9-1 podwyższył po przejęciu piłki Michał Król, a na 10-1 Mikita Możejko strzałem z własnej połowy na pustą bramkę przeciwnika. Po stałym fragmencie gry z bliskiej odległości do siatki trafił Maksym Krawiec, było już 11-1. W 33 minucie mieliśmy mały przerywnik w serii AZS-u, bo na indywidualną akcję zdecydował się Dawid Dorowski i ładnym strzałem zdobył gola numer 2 dla Nowin. Ostatnim akcentem tego spotkania był jednak celny strzał zza pola karnego Pawła Błaszczyka po podaniu Kraweca. AZS Uniwersytet Śląski Katowice GKS Futsal Nowiny 12-2.
No myślę, że mecz trochę bez historii. Tak trochę mnie denerwuje, bo drużyny się tłumaczą tym, że jak grają z nami, że kontuzje, że nie ma kompletu i tak dalej. No, natomiast każdy musi być na tą końcówkę gotowy, tak? Ta końcówka jest intensywna, tych meczy jest dużo, w tym sensie, że jak na poziom pierwszej ligi.
Niestety dzisiejszy mecz przegrywamy dość boleśnie. No ale niestety przyjechaliśmy bardzo osłabieni, plaga kontuzji no po prostu wpłynęła na naszą sytuację. Niestety przegrywamy ten mecz, zapominamy o tym meczu, teraz przerwa świąteczna, musimy wylizać rany, wracamy po świętach do trenowania. No i przed nami ostatnie mecze, które są dla nas bardzo cenne, bo cały czas walczymy w lidze o utrzymanie i nasz cel w tym sezonie to jest utrzymać zespół z Nowin w pierwszej lidze w futsalu.
Z Katowic przenieśmy się do Polkowic, gdzie również padło sporo bramek. Mecz jednak powoli się rozkręcał. Zaczęło się od prowadzenia faworyzowanych gospodarzy. Oleksandr Nachajcew zagrał do Adriana Niedźwieckiego, a ten strzałem lewą nogą jako pierwszy pokonał bramkarza rywali. Gol na 2-0 padł po samobójczym trafieniu Kacpra Opatowskiego. Taki wynik był po pierwszej połowie, a po zmianie stron worek z bramkami został rozwiązany. Mocnym uderzeniem zaczęli gospodarze. W 25 minucie po zagraniu z rzutu rożnego Sebastiana Wojciechowskiego piłkę odbitą przez bramkarza do siatki wbił Dawid Biały. Autorem gola na 4-0 był z kolei Marcel Wolan, któremu piłkę podał Biały. Gdy w 30 minucie na 5-0 podwyższył Kamil Olszewski strzałem na pustą bramkę, można było powiedzieć śmiało, że emocje się skończyły. Goście mieli swoją chwilę, bo najpierw w 34 minucie po strzale z dystansu gola zdobył Kacper Kędra, a 2 minuty później po jego zagraniu do bramki Górnika trafił Rafał Krzyśko. Gospodarze jednak nie pozostali dłużni rywalom, którzy grając bez bramkarza narażali się na kontry rywala. Właśnie po takiej gola na 6-2 zdobył Sebastian Wojciechowski. Ekipa z brzegu nie zdążyła wymienić dwóch podań po wznowieniu, a ich pomysł na akcję przerwał Marcel Wolan, podwyższając na 7-2.
który powtórzył swój wyczyn kilkanaście sekund później, choć tym razem zawodnikom z Brzegu udało się wymienić kilka podań więcej. Na pocieszenie goście w końcówce zdobyli jeszcze jedną bramkę. Tym razem do siatki trafił po raz drugi w tym meczu Kacper Kendra. Górnik Polkowice Futsal Team Brzeg 8-3. Byliśmy na Dolnym Śląsku, czas na derby Górnego Śląska. Silesia Box Siemianowice Śląskie nie była faworytem w starciu z Gwiazdą Rudą Śląską, ale jej zawodnicy zaskoczyli kibiców, bo nie przestraszyli się lidera. Do przerwy było 1-0 dla gospodarzy po tym, jak Kamil Kmiecik dobił potężny strzał z rzutu wolnego kolegi z zespołu. Kamil Kmiecik z kolei w 27 minucie przycisnął obrońcę, który popełnił błąd. Odebrał mu piłkę i podwyższył na 2-0. Ten sam zawodnik popisał się znakomitym podaniem w 35 minucie do Michała Włodarka, który z bardzo ostrego kąta podwyższył na 3-0. W końcu gości doczekali się błędu bramkarza miejscowych i w 39 minucie do siatki trafił Maciej Mazur. Gdy kilkadziesiąt sekund później po zespołowej akcji gola na 3-2 zdobył Paweł Grzywaczewski, w hali przy ulicy Elizy Orzeszkowej 1 zrobiło się nerwowo, ale na wyrównania przyjezdnym zabrakło już czasu. Silesia Gwiazda 3-2. Sporo emocji było w meczach drużyn, które jeszcze żyją z nadzieją na utrzymanie. W Lubinie Luxiona podejmowała Śląsk Wrocław. W czwartej minucie na prowadzenie wyszli goście po dwójkowej akcji, którą sfinalizował Miłosz Taranek. Gospodarze się ożywili i w 12 minucie wyrównali po kontrataku i podaniu Tomasza Ławickiego do Cezarego Zdunka. A w 16 minucie objęli nawet prowadzenie. Łukasz Mietlicki podał do Grzegorza Fularskiego, a ten w sytuacji sam na sam pokonał bramkarza rywali. Goście zdołali wyrównać na kilka minut przed przerwą. Tomasz Sekrecki, mimo że był faulowany, zdołał odegrać piłkę przed pole karne, stąd mocnym strzałem na bramkę do siatki trafił Georgi Czacheli. W 27 minucie znów prowadzenie objął Śląsk. W polu karnym Luxiony faulowany był Czacheli, a karnego na gola zamienił Krystian Jajko. W 35 minucie Cezary Zdunek mocnym strzałem zza linii pola karnego zdobył gola na 3-3 i takim wynikiem zakończył się ten mecz. Luxiona Śląsk 3-3. Inny będący blisko spadku zespół Hejro Rzeszów mierzył się z Wisłą Opatowiec.
Rzeszowianie objęli prowadzenie w 16 minucie. Goście wycofali bramkarza, ale popełnili błąd w rozegraniu. Podanie rywali przeciął Przemysław Rębisz i skierował piłkę do pustej bramki. Wisła docisnęła rywali i w 19 minucie Mateusz Majcherczyk podał do Andrzeja Musiała i było po 1. Po zmianie stron Hejro ponownie wyszło na prowadzenie. Podanie rywali przeciął tym razem Karol Wilk i nie zastanawiając się z dystansu huknął na bramkę Wisły. Goście jednak zdołali wyrównać w 27 minucie. Arkadiusz Lekki uderzył z dystansu, bramkarz zdołał odbić jego strzał, ale dobitka Sebastiana Janika była skuteczna. W 40 minucie mieliśmy podobną sytuację. Wisła znów grała z lotnym bramkarzem i znów z podobnego miejsca na strzał zdecydował się Lekki, ale tym razem zmieścił piłkę obok bramkarza Hejro. Gospodarze nie załamali się, wykorzystali ostatnie 50 sekund, spokojnie przygotowali akcję i po zagraniu Chudyby na 2 sekundy przed końcem meczu do bramki trafił Michał Gąsior. Hejro Rzeszów, Wisła Opatowiec 3-3.
Myślę, że ten remis wyciągnięty w ostatniej sekundzie meczu to jest jedyny pozytyw tego spotkania. W porównaniu do ostatniego pojedynku u siebie z Nowinami zagraliśmy, mi się wydaje, o wiele gorzej, słabiej. Drużyna Wisły Opatowiec zaprezentowała się poniżej naszych oczekiwań. Spodziewaliśmy się od nich o wiele więcej. Mieliśmy wiele kontr, wiele możliwości zamknięcia tego meczu. Z 3-4 sytuacje, gdzie oni grali z lotnym, popełnili błąd, mieliśmy z własnej połowy trafić do pustej bramki przeciwnika, albo się odbiła od słupka, albo minęła tuż obok bramkę. Żałujemy naprawdę, mimo że to była ostatnia akcja, może się cieszymy na boisku, ale teraz z perspektywy tego meczu żałujemy straconych 2 punktów.
Bardzo trudny mecz, no tego się też spodziewałem. Przyjechaliśmy z takim nastawieniem, że wcale łatwo nie będzie, prawda? Tym bardziej, że bardzo nas zasłabiły i kartki, i kontuzje. No cóż, z przebiegu meczu, mecz, tak jak pan powiedział, bardzo wyrównany. Boli bardzo, ponieważ na 2 sekundy przed końcem troszkę brak koncentracji, troszkę rozluźnienia, no i tracimy bramkę. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że remis bardzo zasłużony.
Na koniec spotkanie GKS-u Tychy z AZS-em UEK Kraków, czyli drużyn z czołówki tabeli. Tyszanie wciąż mają teoretyczne szanse na prześcignięcie jednego z rywali i to właśnie oni zaczęli mecz od prowadzenia. Indywidualną akcję w 7 minucie przeprowadził Szymon Cichy, uderzył z dystansu i było 1-0. W 18 minucie było 2-0. Krystian Karpeta podał do Mateusza Kosowskiego, ten zakręcił rywalami i strzałem z 6 metrów pokonał bramkarza przeciwnika.
Gościom jeszcze przed przerwą udało się zdobyć gola kontaktowego. Z dystansu strzelał Daniel Bukalski, piłkę odbił bramkarz, ale w odpowiednim miejscu był Jarosław Urbaniec, który zdobył gola na 2-1. Znacznie więcej działo się po zmianie stron. W 25 minucie prawą stroną akcję zainicjował Rafał Aksamikt, podał do Urbańca, a ten znów znalazł sposób na golkipera GKS-u. Szymon Cichy podał do Mateusza Kosowskiego, a ten z metra nie mógł się pomylić. Tyszanie poszli za ciosem. 90 sekund później piłkę przejął Piotr Pytel, minął kilku rywali i będąc oko w oko z bramkarzem AZS-u posłał piłkę obok niego wprost do bramki. W 30 minucie było 5-2 po akcji Bartłomieja Sitko i Oliwiera Bednarskiego i golu tego pierwszego. Goście zaryzykowali, zdjęli bramkarza i do pustej bramki podwyższył na 6-2 golkiper GKS-u Szymon Moskwa. Chyba nikt się nie spodziewał, że w tym meczu krakowianie jeszcze wrócą do gry. Tymczasem w 37 minucie Paweł Hady podał do Grzegorza Chlebdy i było 6-3. Minutę później strzałem z kilkunastu metrów popisał się z kolei Jakub Ptak i trener Andrzej Szłapa poprosił o czas. Nie pomogło, bo na 90 sekund przed końcem Ptak znów trafił do siatki z dystansu i zrobiło się 6-5. Goście nie zdążyli jednak wyrównać. GKS Tychy AZS UEK Kraków 6-5. Podsumowując 19. kolejkę w grupie południowej, znów byliśmy świadkami kilku niespodzianek, bo za takie należy uznać porażkę Gwiazdy Ruda Śląska czy zdobycze ekip z Rzeszowa i Lublina. Na trzy kolejki przed końcem sezonu w grupie południowej wciąż znaki zapytania i żadnych pewniaków, bo ani drużyny z Katowic i Rudy Śląskiej nie mogą być pewne awansu, ani Heiro i Luxiona nie stracili ostatniej nadziei. MVP kolejki został wybrany Duarte Araujo z Wenecji Pułtusk. Serdecznie gratulujemy. Za tydzień mecz na szczycie. Gwiazda Ruda Śląska podejmuje zespół Uniwersytetu Śląskiego i to będzie mecz kolejki bez podziału na grupy. Dziękujemy za obejrzenie tego magazynu pierwszej ligi futsalu i do zobaczenia za tydzień.